Inowrocławskim Magazynie Miejskim witam Państwa Artur Kisielewicz. Dziś zobaczymy skrót najważniejszych wydarzeń minionego tygodnia.
Akademia Szkolnictwa AS tradycyjnie przed świętami Bożego Narodzenia zorganizowała imprezę pod nazwą Manufaktura Świętego Mikołaja. W tym roku główną atrakcją był rekordowy las z pierników. Akademia Szkolnictwa AS jak zwykle pełna przeróżnych pomysłów. Dzisiaj zaprosiliście nas do niezwykłego lasu, bo lasu piernikowego, no i poszliście na rekord, prawda?
Tak, poszliśmy na rekord, udało się wypiec 935 choinek. Minimum było 500 choinek, udało się praktycznie podwoić założony cel. I to cieszy, jest to tym bardziej fajne, że to udział w tym brała cała społeczność szkolna, łącznie z nauczycielami. Wypiek trwał przeszło miesiąc, a zużyto na to 35 kg mąki, 70 jaj, 14 kg miodu. Także dosyć pokaźne tutaj materiały, surowce, ale dzięki sponsorom udało nam się udźwignąć ten temat i jak widać, efekt jest świetny. I sądzę, że warto takie działania tutaj robić w celu integracji młodzieży po tym trudnym bądź co bądź okresie pandemii, który cały czas trwa, ale takie właśnie rzeczy świetnie młodzież integrują.
A ten las piernikowy to nie tylko drzewa, bo tutaj postaraliście się w ogóle o całą pełną leśną scenografię.
No jak las to las. <laughs> Jak las to muszą być grzyby, to musi być mech, to musi być igliwie. Staraliśmy się jak najwierniej odzwierciedlić właśnie prawdziwy las i sądzę, że nam się to udało.
A muszę zapytać, skąd pomysł na tego typu akcje? Oczywiście wtedy promujecie się, wasza szkoła jest bardziej znana, ale to też ma dobry wpływ na samych uczniów, na integrację, współpracę.
Pomysł to jest właśnie cofnięty rok, czyli to był rok temu. Niestety zamknięcie szkół nam to uniemożliwiło, ale w tym roku się zawzięliśmy, że na pewno uda nam się i faktycznie udało się zdążyć przed zamknięciem szkół. Mam nadzieję, że do takiego zamknięcia nie dojdzie, ale pomysł rodzi kolejny pomysł, już nie wiem, jaki następny będzie, ale już coś się w głowie tli. Ale oprócz tego, oprócz lasu piernikowego, to jest faktycznie bardzo fajnym osiągnięciem. Mamy też, to jest inicjatywa nauczycieli, miody smakowe. Zawsze jak wyjeżdżamy, jak rozchodzimy się, rozjeżdżamy na wakacje, mówię, słuchajcie, jak jesteście w całej Polsce, czy nie tylko, zobaczcie, jaki pomysł można by przełożyć na grunt szkoły. I tutaj właśnie była okazja, pomysł rodził się właśnie miody smakowe. Miody smakowe Podejrzane gdzie indziej, ale według naszych już receptury są oprócz miodów typowych na bazie owoców, malinowy, jabłkowy, czarnego bzu, są też miody nietypowe typu czosnkowy z czarnuszką, i miody z chrzanem, miody daglezjowe. Także jest rozmaitość tutaj do wyboru.
A czy te wszystkie smakołyki można gdzieś u Was zamówić, zdobyć przed świętami?
No i można dzisiaj te smakołyki zakupić, można zamówić sobie, bo tutaj mamy po kilkanaście sztuk z każdego rodzaju miodu. W tej chwili się zbiera komisja, która określi, jaki miód jest najlepszy, jaki miód będzie wybrany miodem ASA na ten rok szkolny. I wtedy wiem, jakie zapotrzebowanie tutaj naszych odwiedzających nas osób. I wtedy pod zamówienie możemy zrobić miody do danego smaku.
W Muzeum imienia Jana Kasprowicza również można już poczuć świąteczny klimat. Placówka jak co roku zorganizowała dla zwiedzających kiermasz świąteczny. Dzięki niemu mieszkańcy i goście mogą nabyć unikatowe ozdoby świąteczne. No jeżeli ktoś chce poczuć bożonarodzeniowy klimat, to nie trzeba wchodzić do galerii, nie trzeba patrzeć na wystawy sklepowe, tylko zapraszamy do muzeum, na kiermasz, prawda?
Tak, zapraszamy do Muzeum imienia Jana Kasprowicza na powiatowy kiermasz świąteczny, na którym można kupić prezenty pod choineczkę i można też kupić różności do udekorowania domu oraz choinki.
Skąd te cudeńka do Was przyszły?
Cudeńka przyszły do nas od naszych zaprzyjaźnionych rękodzielników, pań i pana, bo mamy tu też pracę jednego rzeźbiarza. Akurat rzeźbiarz jest osobą, która brała udział w naszym projekcie Słomką w Kulturę, który uczył innych rzeźbić i przy okazji wystawia swoje rzeźby. No i nasze panie tutaj z całego powiatu inowrocławskiego, bo nie tylko z Inowrocławia, ale także z Kruszwicy, Kobylnik, z Rojewa oraz nasze zaprzyjaźnione panie z Włocławka, więc też z Kujaw, które po prostu haftują, dziergają, wyszywają i robią różne takie cudeńka, które można tutaj zobaczyć.
Tak strzelając, kilkaset przedmiotów na pewno.
No na pewno kilkaset przedmiotów i po raz pierwszy mamy także sianko pod choinkę, także kujawskim zwyczajem, żeby nie wystawiać snopa całego w kącie, bo to nie każdy może nabyć cały snop siana, ale symboliczne sianko pod choinkę również mamy.
Zaglądając do muzeum, warto też zobaczyć najnowszą wystawę obrazów. Jeżeli ktoś chce przypomnieć sobie, jak wygląda polska wiosna, lato, to zapraszamy do muzeum, jak najbardziej.
Także jesień i zima. W muzeum mamy bardzo interesującą, zaskakującą wystawę malarstwa pana Leszka Sierackiego, artysty z Inowrocławia, ale osoby nie bardzo rozpoznawalnej w środowisku artystycznym powiatu inowrocławskiego.
A osoba warta uwagi, a szczególnie twórczość pana Leszka. On o swoich obrazach mówi w sposób troszeczkę zabawny, obrazki. To bardzo często są małe prace, ale widoki, które maluje, krajobrazy, generalnie krajobrazy powiatu inowrocławskiego, oddane są z dużym pietyzmem i z wielkim wrażliwością i wyczuciem. Często są to widoki odchodzącej wsi kujawskiej, pasące się na łąkach krowy, biegnące do stawu kaczki, gęsi, domy, które zamieniają się pomału w rudery, miedze porosłe chwastami. Krajobrazy, które znikają, a na naszej wystawie są cały czas jeszcze żywe.
Do kiedy czynna wystawa?
Wystawa będzie czynna do okresu Wigilii Bożego Narodzenia, mniej więcej do 20 grudnia.
Inowrocławska Straż Miejska podsumowała konkurs dotyczący segregacji odpadów. Rozmawialiśmy też o fotopułapce, czyli nowym sposobie namierzania osób podrzucających śmieci. No tak, Straż Miejska organizuje przeróżne konkursy, za nami kolejny, profilaktyczny, prewencyjny, bo informujący o ważnych rzeczach.
Tak, był to konkurs zorganizowany na temat segregacji odpadów. Jest to bardzo ważny temat dotyczący ochrony środowiska. Został zorganizowany przez Straż Miejską dla mieszkańców różnej kategorii wiekowej. Mógł wziąć w nim udział każdy mieszkaniec. No, większość prac była nadesłana przez tych najmłodszych, natomiast również otrzymaliśmy pracę od tych dorosłych mieszkańców, bardzo ładną pracę, która właśnie ma zachęcać mieszkańców do segregacji.
I trzeba było, rozumiem, stworzyć jakąś pracę plastyczną, tak? Przeróżne pomysły, jak zwykle.
Tak, najmłodsi mieli stworzyć pracę plastyczną. Bardzo ładne prace powstały. Byliśmy pod wrażeniem. Komisja praktycznie nie mogła zdecydować, która praca ma wygrać. No, konkurs się cieszył naprawdę dużym powodzeniem. Natomiast jeśli chodzi o osoby dorosłe, miały one zrobić figurkę, która promuje i zachęca mieszkańców do segregacji. Pani wykonała, mieszkanka ulicy Staropoznańskiej, dokładnie wykonała taką figurkę Zośkę i jej ekoprzyjaciół. No, praca naprawdę, jesteśmy pod wielkim wrażeniem.
Cieszymy się, że takie konkursy cieszą się dużą popularnością, biorą w nich udział zwłaszcza ludzie młodzi. A zostajemy przy temacie odpadów. Miejmy nadzieję, że kiedyś wszyscy będą segregować. Niektórzy niestety nie segregują i jeszcze do tego podrzucają odpady, ale Straż Miejska ma nową broń na takich podrzucających odpady. Co to takiego?
Tak, Straż Miejska zakupiła fotopułapkę. Jest to takie urządzenie rejestrujące przenośne, które może działać na baterię. Można w sumie umieścić je w każdym miejscu.
i które informuje nas, co dzieje się w danym miejscu. Umieściliśmy to urządzenie na ulicy Staropoznańskiej, gdzie znajduje się punkt selektywnej zbiórki odpadów, gdzie należy właśnie wyrzucać odpady zielone. Są tam ustawione dwa kontenery. Mieszkańcy rzeczywiście przyjeżdżają i wyrzucają tam liście, gałęzie i tak dalej.
Ale nie wszyscy.
Ale nie wszyscy. No właśnie po umieszczeniu tam fotopułapki okazało się, że już pierwszego dnia przyjechały dwa samochody dostawcze, które wyrzuciły tam właśnie śmieci po sprzątaniu mieszkania. Później przyjechał kolejny samochód i wyrzucił tam śmieci po sprzęcie AGD, RTV. No, była to duża ilość tych odpadów.
Jakich kar mogą spodziewać się osoby podrzucające odpady?
Można otrzymać mandat karny w wysokości 500 zł. Natomiast przy skierowaniu wniosku o ukaranie do sądu, no kara może wtedy wynieść do 5000.
Miasto Inowrocław nie zapomniało o Mikołajkach. Najpierw na stadionie imienia Inowrocławskich Olimpijczyków odbył się specjalny bieg, w którym wystartowali najmłodsi sportowcy. Organizatorem imprezy był Ośrodek Sportu i Rekreacji. No tak, pogratulować tej mikołajkowej imprezy, bo wszystko dopisała, sceneria również, prawda?
Tak, no mieliśmy to szczęście, że przyjechał Mikołaj i przywiózł ze sobą zimową scenerię, zimową atmosferę. Fajnie, bo tak trochę na sportowo. Najbardziej dopisały nam dzieci z przedszkola i młodzież szkolna też jest, ale jest jej troszeczkę mniej. Przedszkola naprawdę spisały się super.
Dzisiaj musieliście troszkę krótsze dystanse wprowadzić w związku, no właściwie z zimą, która przyszła znienacka.
Tak, nie udało nam się całej, że tak powiem, przygotować bieżni, udało nam się zrobić 100 metrów i z tego względu skróciliśmy ten dystans, ale chodzi o symbolikę. Z Mikołajem były piękne biegi. Mikołaj, jak widać, postawny i wszystko po prostu tutaj można powiedzieć, że dopisało, a przede wszystkim humory dobre.
To kolejna impreza, która no właściwie podkreśla wasze motto. Odpoczynek, rekreacja, ale aktywna, tylko i wyłącznie.
Tak, oczywiście. Najlepiej jak można, to rekreacja aktywna. Sport jest wielki i myślę, że tutaj już w najmłodszych przy każdej imprezie powinniśmy ten sport zaszczepiać.
A jak tutaj dzieci się spisywały na odcinkach, jeśli chodzi o bieganie?
No rewelacyjnie. Troszeczkę tutaj było tak, że myśleliśmy o tym, żeby tylko dzieci przebiegły obok Mikołaja, przetruchtały, no ale jak widzimy, to dzieci jednak są dziećmi.
Duch sportowy jest.
Duch sportowy jest. Także jak widzieliśmy, że duch sportowy zwyciężył.
Kilka godzin później w towarzystwie mieszkańców Świętego Mikołaja, Wiewiórinki i bałwana Olafa zapalono świąteczną iluminację. Najmłodsi mogli liczyć na słodki poczęstunek. O oprawę muzyczną zadbało studio piosenki Kujawskiego Centrum Kultury.
Dziewczyny z Kujawskiego Centrum Kultury wszystko potrafią zaśpiewać i czują też doskonale klimat świąteczny, prawda?
No tak jest, no, my zawsze jesteśmy, że tak powiem, przygotowane na każdy event, na każdą okazję i tutaj jak najbardziej stanęliśmy na wysokości zadania i świąteczne piosenki dzisiaj w wykonaniu solistów Kujawskiego Centrum Kultury będą rozbrzmiewały w centrum miasta Inowrocławia.
Jaki jest właśnie repertuar ten świąteczny? Czy to są bardziej skoczne utwory, czy może spokojne kolendy? Jak to wygląda?
Różne. Postaramy się zrobić przeplatankę od angielskich skocznych poprzez polskie, i takie bardziej i nastrojowe, żeby było po prostu dla każdego coś miłego.
A jeśli chcecie poczuć świąteczny klimat, to zachęcamy do odwiedzenia Biblioteki Miejskiej. W głównym budynku Książnicy można podziwiać aż 3 wystawy. Jedna z nich nawiązuje do świąt Bożego Narodzenia z czasów PRL. Jesteśmy w saloniku literacko-artystycznym, świąteczny klimat, ale niektórzy mogą sobie przypomnieć święta sprzed dawnej epoki.
Dokładnie. Właśnie w tym momencie zapraszamy na wystawę Wehikuł Czasu Święta w czasach PRL, którą będzie można obejrzeć w saloniku literacko-artystycznym naszej biblioteki do 31 grudnia. A celem tej wystawy było tak naprawdę ukazanie przedmiotów, które posiadają wielką wartość sentymentalną i przywrócenie pamięci o przedmiotach, za sprawą których możemy się przenieść w czasie i poczuć klimat świąt z tamtego okresu.
Ja tak się rozglądam i tak przypominam sobie niektóre przedmioty z dzieciństwa, ale właśnie, co możemy tutaj spotkać?
Możemy przede wszystkim zobaczyć artykuły, które zostały wydane pomiędzy 1952 a 1989 rokiem. Wszystkie właśnie mówią o świętach Bożego Narodzenia w czasach PRL, ale nie brakuje też zabawek, przeróżnych gadżetów. Mamy również choinkę z okresu PRL-u. Mamy oryginalną maskę Świętego Mikołaja, którą można zobaczyć. Także jest tego sporo i jest co zwiedzać.
I jeszcze niezwykle ciekawe jest to, jak powstawała ta wystawa.
Pomysł na tę wystawę zrodził się tak naprawdę już rok temu, ale przeszkodziła nam pandemia. W tym roku mogliśmy ją zrealizować, z czego bardzo się cieszymy. A wystawa tak naprawdę powstała dzięki mieszkańcom miasta Inowrocławia i okolic, którzy z miłą chęcią przynosili nam swoje pamiątki i z wielką przyjemnością się nimi dzielili.
W przejściu łączącym hol z wypożyczalnią można obejrzeć też wystawę Świąteczne Inspiracje, jaką stworzyła jedna z pracownic książnicy Magdalena Buczkowska.
Kolejny świąteczny zakątek w Bibliotece Miejskiej, teraz świąteczna inspiracja i trzeba podkreślić, tutaj oglądamy ozdoby, ale także skrzaty, które są Pani dziełem. Skąd taka umiejętność w ogóle?
Tak, dokładnie. No to takie moje hobby. Po pracy lubię takie rzeczy sobie robić, jakieś rękodzielnicze. No i właśnie rok temu zaczęłam robić skrzaty i tak narodził się taki pomysł, że może bym zrobiła swoją wystawę. No i
I pomysł wypalił i oglądamy wystawę. Długo robi się takiego pojedynczego skrzata?
No tak, to jest czasochłonne, to trzeba wszystko uszyć i potem zamocować, także no tak, czasochłonne zajęcie.
Nie tylko skrzaty, ale również różne ozdoby. Jakich materiałów tutaj Pani używa?
Tak, dokładnie. No przede wszystkim posługuję się klejem na gorąco, żeby to wszystko było trwałe, ale również no, materiały wszelkiego rodzaju kolorowe, żeby było jak najbardziej kolorowo.
Muszę zapytać o tę inspirację. Czy to z internetu, czy to od kogoś? Jak to wygląda?
Tak, i z internetu, i gdzieś tam podpatrzone w sklepie nieraz. Czasami coś samemu wpadnie do głowy, jakiś pomysł i chce się wtedy to stworzyć.
To już wszystkie informacje w Inowrocławskim Magazynie Miejskim. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.